Hej łowcy! Styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie jest aż tak bardzo wypakowany głośnymi premierami gier jak ten sam miesiąc rok wcześniej, kiedy to dla przypomnienia dostaliśmy Tekkena ósmego czy Like a Dragon Infinite Wealth. Lecz wcale nie oznacza to, że nie będziemy mieli w co grać. W tym względnie spokojnym okresie miejsce dla siebie znaleźli mniejsi twórcy. Na horyzoncie czai się kilka ciekawych kontynuacji i wiele ciekawie zapowiadających się produkcji z segmentu Indie i Double A. Dziś porozmawiamy sobie o nich nieco więcej. Serdecznie zapraszamy. Assetto Corsa Evo. Pierwsza, wydana w dwa tysiące czternastym roku odsłona serii Assetto Corsa, kupiła graczy podejściem do rozgrywki. Na opanowanym przez produkcję arcade rynku brakowało wtedy solidnego symulatora, który pokusiłby się o jak najbardziej realistyczne odwzorowanie modelu jazdy. Teraz, ponad dziesięć lat później, przyszła pora na pełnoprawną kontynuację. Wszak opisywana pozycja na początku nazywana była właśnie Assetto Corsa dwa. Po nastawionym na sieciowe zmagania spin-offie Competizione w nasze ręce wpadnie Assetto Corsa Evo. Fani mogą liczyć na wiele ulepszeń, twórcy zamierzają zadbać o rozbudowany tryb kariery, a także zaoferować możliwość jazdy swobodnej po publicznych drogach. Oczywiście nie ma mowy o zmianie modelu jazdy, to wciąż będzie piekielnie wymagający realistyczny do bólu symulator, na którego rozwój będziemy mieli spory wpływ, gdyż twórcy planują premierę we wczesnym dostępie. Hyper Light Breaker. W ramach dostępu Early Access zadebiutuje też nowa gra studia Heart Machine. Hyper Light Breaker przeniesie nas ponownie do uniwersum fantasy i science fiction wykreowanego na potrzeby Hyper Light Drifter. Będzie to jednak nieco inny produkt niż poprzedniczka. Tam mieliśmy do czynienia z R P G akcji utrzymanym w stylu retro, teraz zaś w nasze ręce wpadnie przygodowa gra akcji z elementami roguelike'a. Bawić można się samodzielnie, lecz całość ma sprawdzać się nieco lepiej w kooperacji. Zmianom uległa też oprawa wizualna. W dalszym ciągu mówimy o typowej dla studia kreskówkowej stylistyce, lecz całość przeniesiono do trójwymiaru. Dynasty Warriors Origins. Dynasty Warriors to jedna z najbardziej rozpoznawalnych serii gier musou na świecie. Jeśli nie wiecie, z czym to się je, służymy pomocą. Produkcje te są dość specyficznym odłamem hack and slashów. Sterujemy w nich bohaterem, który staje do walki nie z jednym, nie z kilkunastoma, a z tysiącami przeciwników jednocześnie. Wrogowie ci nie są w stanie nam za wiele zrobić, będąc zazwyczaj zwykłym mięsem armatnim. Mimo nieskomplikowanego systemu walki, rozgrywka jest satysfakcjonująca. Przed nami premiera Dynasty Warriors Origins, oczywiście od Omega Force, czyli ojców tego podgatunku. Tym razem również przyjdzie nam toczyć starcia na terenie starożytnych Chin, choć już nie jako znany historyczny bohater, a własnoręcznie stworzona postać. Donkey Kong Country Returns H D. Zbliżamy się do końca cyklu życia konsoli Nintendo Switch. Kto wie, może w momencie, gdy traficie na ten materiał, następca przenośnego handhelda od Japończyków został już oficjalnie zaprezentowany. Mimo to Nintendo nie zapomina o swoich fanach, wciąż oferując im nowe gry, a także tony remake'ów i remasterów ze starszych konsol. W połowie miesiąca w nasze ręce wpadnie Donkey Kong Country Returns H D, odświeżona wersja platformówki wydanej w dwa tysiące dziesiątym roku na konsoli Wii.
Za przygotowanie opisywanego wydania przygód Donkey Konga i Diddy'ego Konga, ruszającego na ratunek skradzionych im bananów, odpowiedzialne jest polskie studio Forever Entertainment, które już wcześniej pracowało między innymi przy Front Mission jeden i dwa Remake. Synduality Echo of Ada. W ostatnich latach mamy mały renesans gier z mechami. Wystarczy tylko wspomnieć udany powrót Armored Core czy Mech Warriora. Teraz kawałek swojego tortu próbuje uszczknąć zespół Game Studio. Potencjał projektu został dostrzeżony przez Bandai Namco, gdyż to właśnie Japończycy zajmą się wydaniem Synduality Echo of Ada. Gra przeniesie nas do odległej przyszłości, kilka lat po niemalże całkowitym wyginięciu ludzkości. Ocaleni muszą teraz walczyć o przeżycie, a szanse zagwarantować mają im kryształy A O. Powierzchnia Ziemi nie jest jednak bezpiecznym miejscem do życia, a eksplorując ruiny łatwo można napatoczyć się na bezwzględne potwory. Eternal Strands. Eternal Strands to przygodowa gra akcji od studia Yellow Brick Games. Za jej produkcję odpowiada między innymi Marc Laidlaw, reżyser kreatywny trylogii Dragon Age. Inspirowana Shadow of the Colossus i tytułami z serii The Legend of Zelda, pozycja stawia nacisk na eksplorację i walkę. Pojedynki stoczymy zarówno z szeregowymi przeciwnikami, jak i wielkimi bossami, po których będzie można się wspinać w celu dostania się do ich słabych punktów. Główna bohaterka, Bryn, należy do grona tak zwanych tkaczek, czyli istot potrafiących kontrolować moc żywiołów. Pozwala jej to eliminować oponentów na wiele różnorodnych sposobów. Tails of Iron dwa Whiskers of Winter. Pierwsze Tails of Iron zaskoczyło graczy poziomem wyzwania. Nawet miłośnicy hardkorowych Souls-like'ów mieli nie lada problemy, mierząc się z wojownikami Żabiego Królestwa, szczególnie w trybie Krwawego Wąsa. Po Wielkiej Wojnie nastał pokój, lecz nie był on w stanie utrzymać się zbyt długo. Na północy odrodziło się pradawne zło, a więc prowadzony przez nas szczurzy namiestnik pustkowia o imieniu Arlo musi wyruszyć w drogę, by pozbyć się mrocznych skrzydeł. Nie spodziewajcie się zbyt wielkich zmian w koncepcji rozgrywki. Whiskers of Winter przede wszystkim rozwija rozwiązania znane z poprzedniczki, dodając przy tym trochę nowych mechanik. Sniper Elite Resistance. Francuskie studio Rebellion specjalizuje się w grach o snajperach. Tym razem mamy do czynienia ze spin-offem serii Sniper Elite. W trakcie zabawy ponownie trafimy do znanej z piątki Francji, a akcja poprowadzona została równolegle do wydarzeń ze wspomnianej gry. Oznacza to, że nie zagramy protagonistą poprzedniczki, który to zajęty jest sabotowaniem projektu Kraken. Twórcy zadbali więc o nowego bohatera. Zadanie Harry'ego Hawkera jest jednak dość podobne. Nasz snajper będzie musiał zneutralizować Wunderwaffe, tajemniczą broń, która miałaby zagwarantować Niemcom zwycięstwo w drugiej wojnie światowej. Citizen Sleeper dwa Starward Vector. Druga część ciepło przyjętego kosmicznego R P G, w którym wcielamy się w androida uciekającego przed rządzącymi światem korporacjami, nadejdzie pod koniec stycznia. Tym razem w ręce oddany zostanie nam inny Sleeper. Nasz nowy bohater budzi się z amnezją na obrzeżu systemu gwiezdnego, w skradzionym statku i z uszkodzonym ciałem. Jakby tego było mało, wyznaczono nagrodę za dostarczenie go żywego lub martwego. Nie są to zbyt przyjemne warunki do przetrwania, a do tego trzeba też naprawić siebie, swój środek transportu, zebrać załogę i uciec jak najdalej od korporacyjnych macek. Zdobywanie finansów, nierzadko w dość szemrany sposób, może jednak przyciągnąć niepożądaną uwagę.
Heart of the Machine. Studio Arcen Game próbowało swoich sił w kilku różnych gatunkach, lecz to właśnie strategie są ich konikiem. Twórcy niezwykle oryginalnego A I War zamierzają nam teraz zaoferować turowe cztery X, w którym przyjdzie nam wcielić się w samoświadomą sztuczną inteligencję próbującą zapanować nad miastem. Od naszych decyzji zależeć będzie, czy zniewolimy mieszkańców i wykorzystamy ich w swoich celach, czy też zajmiemy się rozwiązaniem trapiących ich problemów. W ostateczności zawsze też można całkowicie unicestwić ludzkość i otoczyć się zawsze wiernymi robotami. Jak sami widzicie, otwarcie dwa tysiące dwudziestego piątego roku zapowiada się wyjątkowo wybornie. W zaprezentowanym zestawieniu w zasadzie każdy z Was jest w stanie znaleźć coś dla siebie. A jeśli udało Wam się zaoszczędzić jakieś gwiazdkowe zaskórniaki, to koniecznie podzielcie się, który z wymienionych tytułów padnie Waszym łupem. Przy tej okazji jak zawsze zachęcamy do odwiedzenia naszej strony łowcy gier kropka p l po najlepsze oferty na te oraz wiele innych gier. Tymczasem dziękujemy serdecznie za uwagę i do zobaczenia wkrótce przy okazji kolejnego materiału. Cześć!